No cześć! Dzisiaj chciałabym pokazać Wam rzeczy z KIK. Poduszki fajne, bardzo ładne. I jeszcze jakąś dziwną rzecz. Znalazłam to squishy na ziemi, tak pewnie sobie myślicie, bakterie jakieś w ogóle i itp. itd. Ale to jest takie mięciutkie i niestety głowa mu odpada. Ale było ciemno, ja tego nie ukradłam, ale jeszcze to miało kolor tego podłogi. I ładnie pachnie też jeszcze, to squishy. Więc no, bardzo fajne. Ale przejdźmy do poduszek. Pierwsza jest taka, bardzo piękna. Chciałam już ją też mieć. I to mi moja mama kupiła. Bardzo ładna. To jest taka bardziej jakby miś taki. I tutaj też takie. No i był taki jeleń, czy tam renifer i jeszcze taki miś. To samo tylko miś. I to kosztowało tyle. 25 zł. Nie jest aż takie tanie. Ale też takie drogie też, no, nie jest. Tyle to kosztuje to squishy. Następna to jest ta poduszka, to jest mojej siostry. Takie serduszko ładne. Takie ładne, bardzo fajne. Oczywiście serce, serce i serce. No, ale to kosztowało... Tu jest takie. I to kosztowało... O, nie ma ceny na nim, ale też pewnie 5 euro, bo te wszystkie prawie poduszki tyle kosztowały. A ostatnia to jest taka. Jest taka jak moja, tylko że ma takie kolory. Jest bardzo fajna. I ona też kosztowała... No, kosztowała 20 zł, tutaj nie widać. Ale moja mama robi prezent dla takiego głupka. Dobra, nieważne. <laughs> Więc no, ta też tyle kosztowała. I tak, to byłoby wszystko. Pa, pa!